Jeszcze jedna akcja.
Znajdujemy się w hali sportowej przy Zespole Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini, gdzie odbywa się amatorska liga koszykówki Mamba, a moim Państwa gościem jest organizator rozgrywek pan Łukasz Ciołczyk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam, dzień dobry.
Skąd pomysł na taką nazwę rozgrywek?
No, liga powstała niedługo po tym, po tragicznie zmarłym Kobe Bryancie i tutaj wspólnie z kolegą Arkadiuszem Byrszkiem wpadliśmy na pomysł, żeby uhonorować go troszkę i nazwać ligę Mamba na cześć Kobe'ego Bryanta i stąd pomysł na nazwę ligi.
Czy są to rozgrywki 5 na 5 czy 3 na 3?
Gramy 5 na 5, mamy normalnych sędziów ligowych, mamy boiska pełnowymiarowe, profesjonalny zegar za 24 sekundy, 14, więc przepisy obowiązują jak w lidze koszykówki.
A ile zespołów uczestniczy i z jakich miejscowości są drużyny?
Mamy czwarty sezon, w tym sezonie mamy 8 zespołów, drużyny mamy z całego powiatu, zawodników mamy z Krakowa, Katowic, mamy drużynę z Sosnowca, Dąbrowy Górniczej, mamy chłopaków z Jaworzna, Płazy, Bolęcina, Młoszowej, Dulowej. Można by tak wymieniać, bo mamy tych zawodników prawie 90, nawet ponad, więc naprawdę są tutaj z wszelkiego rodzaju miejscowości.
Panie Łukaszu, a do kiedy będą trwały rozgrywki?
No, jesteśmy dzisiaj tutaj na pierwszej rundzie. Pierwsza runda trwa do końca grudnia, a następna praktycznie do maja. Mamy tutaj system każdy z każdym, gramy dwie rundy. Zobaczymy, co w tym roku się uda zorganizować, bo chcielibyśmy zorganizować zawodnikom play-offy, ale to wszystko zależy od naszych możliwości finansowych, więc na tą chwilę na razie przewidujemy pierwszą i drugą rundę i tak to będzie wyglądało.
Dziękuję panu za rozmowę i zapraszamy kibiców do śledzenia amatorskiej ligi koszykówki Mamba.
Tak jest, dziękujemy serdecznie.